Mężczyźni są inni, zachowują się zupełnie inaczej niż kobiety. Czasem trudno zrozumieć ich sposób działania, a przez to kontakty z nimi i randki mogą być frustrujące. Co możesz z tym zrobić? O tym w dzisiejszym odcinku.
Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy!
Mężczyźni myślą inaczej, działają inaczej, komunikują się inaczej. I ważne, żebyś miała świadomość różnic damsko-męskich, bo inaczej możesz bardzo łatwo zepsuć taką świeżą, kiełkującą relację. Podam Ci przykład. Gdy zaczynasz przed mężczyzną przechwalać się swoimi osiągnięciami i szczególnie jak to są wybitne osiągnięcia, to mężczyzna może to odebrać jako taki sygnał, że nie jesteś zainteresowana i się wycofać, bo on sobie pomyśli, no okej, pokazała mi, jak dużo osiągnęła, co ja jej mogę zaoferować. Nie, to lepiej się wycofam. Zatem na przykład nie chodzi o to, żebyś ukrywała swoje osiągnięcia, ale też żebyś nie machała nimi jak chorągwią przed sobą. Wiesz, ja na przykład nie mówiłam, że mam doktorat. Nie dlatego, że się tego wstydziłam, nie. Ale właśnie dlatego, że to onieśmielało. I wiedziałam, że dla mężczyzn to nie jest fajne na pierwszej randce. I jednocześnie wiedziałam, że później mężczyźni uwielbiają być dumni ze swoich kobiet, z ich osiągnięć. Ale to już na tym etapie, gdzie jesteście parą, gdzie on się czuje pewnie, że cię zdobył, że ci zaimponował jakoś, że mógł ci coś zaoferować, co było dla ciebie atrakcyjne, że ty chciała, już wiesz, że ty chcesz z nim być. Na pierwszych randkach to nie jest dobre. I dlatego w programie transformacyjnym Kierunek Małżeństwo ja mówię dużo o takich rzeczach właśnie, które pomagają budować relacje z mężczyzną i które utrudniają. Często my tej wiedzy nie wnosimy z domu, <laughs> ze szkoły, tym bardziej. Więc cały jeden moduł jest poświęcony zachowaniu wobec mężczyzn po to, żeby to randkowanie, te kontakty z nimi były coraz fajniejsze i takie prostsze. I żebyś też miała świadomość, dlaczego niektóre twoje randki może nie miały kontynuacji, albo dlaczego jesteś niewidzialna dla mężczyzn. Bo właśnie jakieś twoje drobne zachowania i wiesz co, to jest właśnie, dotyczy takich drobiazgów często, takie drobne zachowania mogą blokować.
I tym przykładem może być ta rywalizacja, to chwalenie się swoimi osiągnięciami. Ty to mówisz, bo chcesz pokazać, zobacz, jaka jestem fajna. A on sobie myśli, wow, ona jest taka fajna, muszę się wycofać, bo ja nie jestem tak fajny. No, ty tego nie chcesz, nie? Więc takie drobiazgi, które po prostu bardzo łatwo jest zmienić, mogą spowodować, że te randki będą dużo lepsze i będą mieć kontynuację.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunekmalzenstwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.